Piękna pogoda i bogaty program sprawiły, że dużym zainteresowaniem cieszyły się dziewiąte powiatowe targi przedsiębiorczości i ekologii, które odbyły się w weekend szesnastego i siedemnastego czerwca w Imielinie. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, które skutecznie umilały czas odwiedzającym targi. Program obejmował między innymi prezentacje targowe dla domu i ogrodu, usługi gastronomiczne, piekarnie i cukiernie, grawerowanie czy kompanię węglową. Na szczególną uwagę zasługiwało stoisko młodych adeptów sztuki modelarskiej z pracowni modelarstwa lotniczego i okręgowego L O K w Lędzinach. Jak co roku odbył się konkurs na najlepiej przygotowane stoisko. Zwycięzcą Złotego Liścia został salon sprzedaży kominków Stanisław Matlak z Bielska-Białej. Dzięki wysokiej estetyce i przejrzystości wystawa została najwyżej oceniona przez jury konkursowe. Jak zawsze organizatorzy przygotowali część artystyczno-rozrywkową, pozwalającą mile spędzić czas w gronie rodziny, przyjaciół i znajomych. Na imprezie bawiono się w rytmach biesiady muzycznej, koncertu orkiestry dętej, a także podziwiano debiuty sceniczne młodych szkolnych artystów. Estradą zawładnął kabaret Grzegorza Stasiaka, który wciągnął do swej zabawy publiczność. W lokalnych kolorytach były utrzymane piosenki i wice śląskiego zespołu Jorgusie.
A przecież coś jest ważne.
Oprócz Złotego Liścia Rada Gminy zorganizowała jeszcze jeden konkurs, którym była zbiórka energośmieci i najlepsze hasło gminy. Zwycięzcą został pan Dariusz Gasz z Imielinia za hasło Czysta gmina, czysty zysk. Dzięki wspaniałej atmosferze i dużej liczbie atrakcji czas szybko płynął zarówno gościom, jak i wystawcom. I tak też zanim ktokolwiek zdołał się spostrzec, dotarliśmy do końca tej niewątpliwie udanej imprezy.